I pierwszy pojedynek kategorii półciężkiej, a w ringu SZMYD Mateusz, B K S Gorzów Wielkopolski, narożnik czerwony. Natomiast jego przeciwnikiem jest RULIŃSKI Sebastian, Sokół Gdynia, narożnik niebieski. Szczelnie schowany za podwójną gardą zawodnik Sokoła Gdynia. Niemniej jednak reprezentant B K S-u Gorzów znajduje luki w jego gardzie i soczystymi ciosami częstuje swojego przeciwnika. No, piękna akcja rewanżowa sędzią ringowym. Kolejne ciosy zawodnika Sokoła Gdynia tutaj. Ruliński zostaje odesłany. Naprawdę nie myślałem, że aż tak szybko, ale bardzo niebezpiecznym zawodnikiem wydawał mi się być Mateusz SZMYD.
B K S-u Gorzów Wielkopolski i bardzo trafna decyzja sędziego ringowego, pana Tadeusza Gradzika z Wrocławia, sędziego klasy E A B A Europejskiej Federacji Bokserskiej, bo myślę, mogłoby dojść do ciężkiego nokautu zawodnika z Gdyni.
Podam obsadę sędziowską następnej walki. W ringu Sławomir Kozłowski z Gdańska, na punkty Jacek Konował, Rafał Komar, Andrzej Lewandowski, Waldemar Porządny oraz Maciej Piorek.
No jest to już naprawdę kategoria, gdzie padają ciężkie ciosy i reakcje sędziego ringowego muszą być bardzo szybkie, zdecydowane
Sędziowie czasowi Tadeusz Plisak i Tadeusz Gradzik.
i przeprowadzone naprawdę w tempie.
W kategorii osiemdziesiąt jeden kilogramów wskutek R S C w pierwszym starciu zwyciężył Mateusz SZMYD, B K S Gorzów Wielkopolski. Przed nami walka w kategorii osiemdziesiąt jeden kilogramów. Rafał Laskowski, Skorpion Puławy, narożnik czerwony. Radosław Paczuski, B K S Radom.